Witam Państwa bardzo serdecznie na moim kanale Anna Mandrela, kanał Ryngraf. Dziękuję przede wszystkim tym wszystkim z Państwa, którzy regularnie wspierają moją działalność i moją pracę. Jak to zrobić? O tym informacje w opisie, a ja jestem Wam wszystkim bardzo wdzięczna, tylko dzięki Wam, bo to działamy tutaj niezależnie. Ostatnio były jakieś, nawet tego nie śledzę, kolejne rozdania pieniędzy z funduszu patriotycznego. Ja się o te fundusze nie ubiegam, więc tylko dzięki Wam nadaję, piszę, mając jeszcze inne zajęcia w tym momencie i jeśli będę widziała, że jest zainteresowanie i gotowość z Państwa strony wspierania tego kanału, to mam kilka pomysłów, jak go dalej rozwijać. Między innymi za wsparcie, jeśli się to odpowiednio wszystko opisze, informacje tu w przypiętym komentarzu, można otrzymać ode mnie książkę z dedykacją Tomizm Garrigou-Lagrange'a wobec wizji filozoficznej Teilharda de Chardin. Jak to zrobić, przeczytajcie w opisie. Książkę można również nabyć w Tedeum, Freedom i księgarni Kapital. Analizujemy dzisiaj kolejny rozdział, gdyż w niedzielę zawsze o dziewiętnastej analizujemy jakąś książkę. Drugi mój cykl to w czwartki o godzinie osiemnastej trzydzieści różne programy. Ostatnio mieliśmy również programy Relacje z Auschwitz. Zachęcam Was do obejrzenia. Dlaczego dzisiaj filozofia Hegla? Gdy pisałam swoją pracę, stwierdziłam, że jest to ważne, żeby właśnie te zagadnienia spojrzeć na nie w kontekście filozofii Hegla. Mamy dwóch dwudziestowiecznych katolickich, jeden jest jezuitą, drugi dominikaninem, pisarzy, Teilhard de Chardin i Garrigou-Lagrange. O ile filozofia Garrigou-Lagrange'a nie przysparzała w tamtym okresie żadnych trudności, filozofia tomistyczna, jedyne co to później pojawiła się pewna, pewna nagonka na Garrigou-Lagrange'a, o czym sobie powiemy. Natomiast jeśli chodzi o Teilharda de Chardin, to miał zakaz przez wiele lat publikowania, potem jednak do jego prac nawiązywali, nawet, nawet nawiązywał Ratzinger, więc tutaj bardzo to wszystko jest ciekawe. I dlaczego Hegel?
Hegel jest jednym z takich filozofów, o których mało się mówi, a wpłynął bardzo podobno zarówno na marksizm, chociaż niektórzy się z tym nie zgadzają, jak i na fenomenologię, na egzystencjalizm oraz na myśl chrześcijańskich teologów. Bardziej protestanckich niż katolickich, ale w ostatnim czasie, no już nawet nie w ostatnim, w ostatnim ponad wieku również katolickich. Urodził się w tysiąc siedemset siedemdziesiątym roku w Stuttgarcie, zmarł w tysiąc osiemset trzydziestym pierwszym roku w Berlinie. Jest uznawany za twórcę nowoczesnego systemu idealistycznego. Chociaż dopiero dosyć późno zajął się filozofią. Początkowo studiował teologię w Tybindze, co jednak było nie katolickim, tylko protestanckim seminarium duchownym, a filozofią zajął się dopiero, gdy miał trzydzieści jeden lat. Warto to podkreślić, że był protestantem, studiował teologię protestancką. Z czasów jego młodości zachował się taki dziennik, w którym jednak zanotował, że zdarzyło mu się wziąć udział, być obecnym na katolickiej mszy świętej. Oczywiście wtedy to jeszcze była no, ta msza, którą dzisiaj nazywamy trydencką, która dzisiaj jest w wielu miejscach zakazana. Nie tyle zakazana, bo nie można jej zakazać, takie były wcześniejsze dokumenty, że ta msza po wsze czasy może być odprawiana, ale jak widzimy, co również możecie zobaczyć w programach na moim kanale, z mszą, która zawiera w sobie wszystkie te najważniejsze elementy katolickiej doktryny, toczy się wojnę. No i właściwie być może ta nowa msza i, i msza trydencka tak najbardziej symbolizują te różnice pomiędzy filozofią Teilharda de Chardin a filozofią Garrigou-Lagrange'a. Podobno Teilhard de Chardin, jego myśl niejako również wpłynęła na nową liturgię. O tym może sobie jeszcze powiemy. Ja w swojej pracy nie byłam w stanie wiele napisać o Heglu, to tylko jeden podrozdział, nie byłam w stanie tego wyczerpać. Na pewno warto się w kontekście późniejszej filozofii, jak i tego, co się dzieje na świecie, Heglem zainteresować, U nas to ksiądz Guz, ksiądz profesor Guz trochę z dużym powodzeniem, nie trochę, tylko z powodzeniem, bo jeździł do Niemiec, tłumaczył, czynił, ale cały czas, nawet gdy mówi się o tym tak zwanym marksizmie, rola Hegla jest moim zdaniem albo zaniedbana, albo wręcz negowana. Jedno z ważniejszych dzieł Hegla powstało w tysiąc osiemset szóstym roku, Fenomenologia ducha. I właśnie trzeba tutaj zrozumieć, czym jest duch. Nie będziemy w stanie tego e, całkowicie wyjaśnić i myślę, że jego filozofia również jest tak zagmatwana, że potem jest otwarta na wiele równi, różnych e, interpretacji. W każdym razie dla Hegla rzeczywistość oraz prawda to nieustanna synteza wiecznych sprzeczności, więc u niego nie ma zasady niesprzeczności, o której mówiłam, jeden z takich filmów można, e, można mój znaleźć, ale cały czas e, nastają różne sprzeczności. Duch e, poprzez te sprzeczności się rozwija. Teza, antyteza, następnie synteza. No być może ktoś napisze, że to inaczej interpretuje. W takim razie proszę napisać, ale gdy rzeczywiście czytamy samego Hegla, nie ma tu takiej jednej interpretacji. Co ciekawe, on również dzielił religię na obiektywne i subiektywne. Za religię obiektywną uznawał chrześcijaństwo, ale bardziej katolicyzm niż protestantyzm. Obiektywna religia, chodzi tutaj o taką religię, która miałaby być oparta na instytucji, na przepisach prawnych, na autorytecie duchownym i jego zdaniem z taką religią należy walczyć. Taka forma religii, religii zdaniem Hegla jest destruktywna dla człowieka. Należy raczej kierować się jego zdaniem ku tej religii pojmowanej subiektywnie, ponieważ ta obiektywna religia ogranicza wolność człowieka, jest w niej zbyt wiele formalizmu, a subiektywna będzie bardziej oparta na uczuciach, na wewnętrznych doświadczeniach. Stąd moim zdaniem świetnie możemy zaobserwować również wpływ takiego heglizmu na modernizm w Kościele katolickim. A warto by to jeszcze bardziej zbadać. Zarówno u Hegla, jak i u Teilharda de Chardin pojawia się słowo pleroma.
które pochodzi z wierzeń gnostyckich. Dla Hegla ta pleroma jest to istota religii, jest to spełnienie miłości. W gnostycyzmie miała być też to taka mm, pełnia bóstwa. Pewnie różne systemy to różnie interpretowały. U Teilharda de Chardin to pojęcie pleromy będzie związane z takim właśnie momentem ewolucji, który dąży do tego, że wszystko się jednoczy. Później sobie jeszcze wprowadzimy taki termin jak panteizm ewolucyjny i to sobie wyjaśnimy. Natomiast ja to, co teraz powiedziałam, to taki wstęp na potrzeby tego nagrania, tego aż tak nie ma u mnie w książce, gdzie chciałam od razu e, po prostu pokazać, w jaki sposób Teilhard, czy jest to podobne, on sam pewnie by stwierdził, że to nie jest podobne. Ale jeśli przeczytamy właśnie fragment, teraz, teraz Państwu przeczytam tej fenomenologii ducha Hegla, tam Hegel pisze, że duch jako całość, jako duch religii jest z kolei ruchem, w którym duch zmierza do tego, by ze swej bezpośredniości dojść do wiedzy o tym, czym jest sam w sobie, czyli bezpośrednio, oraz osiągnąć to, by postać, w której przejawia się dla swojej świadomości, była całkowicie równa jego istocie i by oglądał on siebie takim, jakim jest. W tym stawaniu się sam więc istnieje w określonych postaciach, które stanowią różnicę tego ruchu. I podobne sformułowania znajdujemy w eseju Jaka jest moja wiara Teilharda de Chardin, gdzie on podobnie jak Hegel wyraża, że wierzy w takiego ducha, który byłby w procesie ruchu, że jego zdaniem świat jest takim procesem, który zmierza ku coraz to większej świadomości. Teraz zacytuję Teilharda de Chardin. On pisał tak: Jedność świata przejawia się w granicach naszego doświadczenia jako ogólne wznoszenie się świadomości początkowo rozdrobnionej ku jakiemuś stanowi coraz bardziej duchowemu. Też pojawia ten fragment, który nam bardzo przypomina styl Hegla, czyli Teilhard de Chardin pisze tak: duch, o którym tu mowa, na mocy pewnego warunku należącego do jego istoty, ma pewną szczególną i ściśle określoną naturę. Nie przypomina on w niczym jakiegoś bytu uzależnionego od materii lub jej przeciwstawnego, jakiejś siły uwięzionej czy błąkającej się w świecie ciał.
Mianem ducha określa ducha syntezy i sublimacji, w którym mozolnie pośród niekończących się prób i porażek skupia się w moc jednoczącą, rozproszoną w powszechnej mnogości. To duch rodzący się w łonie materii i uzależniony od jej ruchu. Zarówno u jednego, jak i u drugiego pojawia się taka koncepcja świata, który miałby zmierzać poprzez proces do coraz to większej ewolucji. Na podobieństwa pomiędzy Teilhardem i Heglem wskazywali już inni naukowcy, inni badacze, między innymi autor historii filozofii Frederick Copleston, który z jednej strony zauważał podobieństwa pomiędzy filozofią Hegla i twierdził, że nawet jeśli by Teilhard nie znał, w ogóle nie czytał Hegla, to możemy tutaj zaobserwować pewne podobieństwa, ale uważa też, że Teilhard w odróżnieniu od Hegla nie chciał tworzyć metafizycznego systemu, a jedynie stworzyć próbę pogodzenia chrześcijaństwa z duchem współczesnego świata. I były tutaj też różne próby interpretacji te, Teilharda, czy tam mamy taką dialektykę sprzeczności jak u Hegla, teza, antyteza i synteza, i niektórzy twierdzili, że tak nie jest. Natomiast ja twierdzę, że możemy się tego również doszukać, gdy zanalizowałam ten fragment tekstu eseju Moja wizja świata, gdzie Teilhard przedstawia zarys swojej metafizyki i pokazuje tam takie właśnie te trzy fazy. Faza pierwsza, samoistny byt pierwszy, faza druga, byt pierwszy, który się sobie przeciwstawia jako trójca, i faza trzecia, czyli samoistna jedność. Widzimy, że jest to bardzo podobne do tezy, antytezy, syntezy Hegla. Możemy zatem zadać tutaj następujące pytania. Czy myśl Teilharda to jest myśl podobna do filozofii e, Tomasza z Akwinu, czy raczej zbliżona do tego e, niemieckiego, e, heglowskiego idealizmu, który z katolicyzmem nie ma nic wspólnego? Czyli co to by miało oznaczać, że Teilhard pisze, że ten pierwszy byt by się miał sobie przeciwstawić jako trójca? Czy przez to przeciwstawienie Teilhard de Chardin nie rozumie tego samego, co Hegel poprzez negację? Przecież, o czym już mówiliśmy w poprzednim tygodniu, Bóg w teologii katolickiej, on się sobie nie przeciwstawia jako trójca, on nie występuje w żadnym procesie, on jest odwieczny, niezmienny, jest trójcą zawsze.
Dlatego ja tutaj stawiam taką tezę, że Teilhard de Chardin rozumie Trójcę na sposób heglowski, ponieważ dla niego to, co on nazywa pierwszym bytem, czyli tym punktem alfa, jest dla niego jedynie punktem wyjścia w procesie ewolucji. I przez to mamy tutaj te podobieństwa, które są bardziej wyraźne. Teilhard de Chardin co prawda neguje utożsamienie istnienia z pojęciem, ale podobnie jak Hegel dostrzega aktywną rolę człowieka nie tylko w poznaniu, ale również w transformacji wszelkiej rzeczywistości. Tutaj również mamy u Teilharda ten specyficzny styl pisania i również odrzucenie logiki klasycznej. Przejdźmy zatem do Garrigou-Lagrange'a, czyli Dominikanina. Jeśli tutaj dopiero od, na ten e, odcinek trafiliście, to zachęcam Was na początek playlisty, żeby przesłuchać to od początku, wtedy dowiecie się, kim jest Garrigou-Lagrange, kim jest Teilhard de Chardin. Garrigou-Lagrange, czyli dominikanin, profesor Angelicum, w swoich publikacjach bardzo często krytykował Hegla, krytykował jego metafizykę. Zdaniem Garrigou-Lagrange'a realizm tomistyczny przeciwstawia się heglizmowi, dlatego możemy ten rodzaj realizmu nazwać krytycznym, jednak no, to nie jest takie rozumienie krytyczne, jak to mamy u Kanta, ale jest to krytycyzm nie taki, który by wszystko miał obalać, dowody na istnienie Boga i tak dalej, tylko który właśnie obala ten heglowski idealizm. I tu pojawia się też przeciwko Heglowi ten argument, który już kiedyś przytaczałam i była polemika o to w komentarzach, więc to jest ciekawe, możemy o tym pomyśleć. Garrigou-Lagrange stwierdza, że Hegel sprzeciwia się prawu tożsamości, niesprzeczności, przyczynowości, ale również Garrigou-Lagrange nie zgadza się z faktem, że Bóg miałby ewoluować. Gdybyśmy powiedzieli, że Bóg ewoluuje, to wiązałoby się to z tym, że przyczyną tego, co doskonałe, musiałaby być jakaś mniejsza doskonałość. I jednak to zdaniem Garrigou-Lagrange'a, ktoś tu z tym polemizował, będziemy jeszcze o tym mówić, bo to się jeszcze będzie przewijał, to co mniej doskonałe nie może wytworzyć tego, co bardziej doskonałe.
A takie założenie tkwi u podstaw absolutystycznego ewolucjonizmu. Bardzo często to Garrigou-Lagrange powtarza, więc też gdy miałam z dziećmi, z którymi miałam zajęcia filozofii, to też się zastanawialiśmy, jak to większe nie może powstać z mniejszego. Przecież mamy nasionko, ono jest mniejsze, potem mamy roślinkę, ona jest większa, ale skąd się wzięło to nasionko, czy też nie wcześniej z tej roślinki? No więc to też jest takie ciekawe pytanie i ktoś tutaj wszedł w jakieś teorie związane z fizyką. Ja w kwestiach fizyki nie chciałabym się wypowiadać, ale rzeczywiście zastanówcie się, jak to jest nawet w tej kwestii fizyki. Jak to tak rozbijemy na czynniki pierwsze, to czy rzeczywiście, chociaż z pozoru coś większego wychodzi z mniejszego, to jak tak pójdziemy jeszcze dalej, to czy tak jest rzeczywiście? Nad tym się możemy zastanawiać, tak? Um, no, w tej ewolucji ten jest problem, że potem musiałyby być jakieś takie mutacje, że jak to nagle mm, mamy żabę i potem jakieś zwierzęta bardziej doskonałe. E, no, no chociażby właśnie jak tutaj ten przeskok wytłumaczyć pomiędzy małpą a człowiekiem. E, skąd to? No i tutaj też ten początek, pytanie o ten początek, jak to by mogło być, że na przykład z jakiejś sadzawki nagle doskonałe rzeczy same z siebie się biorą. Czy rzeczywiście jest to logiczne? Czy rzeczywiście możemy to e, wykazać? E, dalej, u Hegla Bóg nie będzie ze sobą samym tożsamy. Również Bóg u Hegla nie będzie tym, czym jest Bóg u świętego Tomasza z Akwinu. Nie będzie aktem czystym, o czym sobie mówiliśmy tydzień temu. Nie będzie całkowicie tożsamy, identyczny ze swoim istnieniem i nie będzie istotnie różny od świata, od świata, który się składa z wielości i jest zmienny. W systemie Hegla Bóg jest rzeczywistością, która się staje. W jego systemie Bóg jest zależny od świata, który z niego wypływa. I podobnie jest u Teilharda de Chardin, gdzie Bóg niejako, niejako od tego świata również jest zależny. Bóg byłby całkowicie heterogoniczny wobec świata, ale nie mógłby się obejść bez niego, tak pisał Teilhard de Chardin.
Co jest bardzo, bardzo ciekawe. Profesor Angelicum Garrigou-Lagrange, komentując encyklikę Humani Generis, o tym sobie jeszcze też powiemy, powiedział tak, tam również krytykował Hegla. Stwierdził tam, że system Hegla musi prowadzić do relatywizmu, że na gruncie filozofii Hegla nie może być mowy o niezmiennej prawdzie, o prawdzie rozumianej jako zgodność myśli z rzeczywistością. Jak głosił Hegel, skoro nie można już dłużej z wystarczająco obiektywną pewnością udowodnić istnienia Boga, realnie i istotowo różnego od świata, lepiej będzie powiedzieć, że Bóg staje się w ludzkości, która ewoluuje, w duchu ludzi, który nieustannie przechodzi od tezy przez antytezę do wyższej syntezy i tak dalej, i tak dalej. Zgodnie z tymi różnymi momentami ewolucji, dziś prawdziwa jest teza, jutro antyteza, pojutrze synteza. Nie ma już żadnej niezmiennej prawdy, ponieważ najwyższa prawda, jaką jest Bóg, tworzy się w nas i nigdy się w pełni nie zrealizuje, a ponieważ jest ona samym stawaniem się, które się nigdy nie skończy. To zdanie, ostatnie zdanie w opisanym przez Dominikanina streszczeniu założeń filozofii Hegla, co jest ciekawe, jest zarazem pierwszym zdaniem, które zostało potępione w sylabusie błędów stworzonym przez Piusa dziewiątego. O tym sylabusie już wcześniej mówiłam. Można również na kanale Andegawenum znaleźć mój cały program poświęcony temu zagadnieniu. I to jest właśnie to zdanie, do którego często będę jeszcze się odwoływać, które będzie właściwie kończyć całe, cały ten mój doktorat, że właśnie te elementy możemy znaleźć w filozofii Teilharda de Chardin i zapewne w myśli wielu innych współczesnych, nawet bardzo szanowanych i znanych katolickich duchownych i pisarzy, a było to zdanie potępione przez błogosławionego Piusa dziewiątego. Potępione, no tutaj ten dokument ma bardzo wielką rangę, więc tego potępienia właściwie nie da się cofnąć. Czyli nie można tak twierdzić. Nie istnieje żadna najwyższa, najmądrzejsza i w pełni sprawująca swą opatrzność istota boska, różniąca się od całego świata. Bóg jest tym, co cała natura rzeczy i dlatego podlega zmianom. Bóg też rzeczywiście staje się w człowieku i w świecie. Wszystko jest Bogiem i ma tę samą substancję Boga. Jedną i tą samą rzeczą jest świat i Bóg, a zatem duch i materia, konieczność i wolność, prawda i fałsz, dobro i zło, sprawiedliwość i niesprawiedliwość są tym samym. Widzimy tutaj Jakie konsekwencje dla naszego życia będzie mieć właśnie to, jak my inaczej zrozumiemy Boga. Garrigou-Lagrange przywołuje właśnie to potępione zdanie i pokazuje, jak negatywne skutki będzie mieć filozofia Hegla w kwestii koncepcji prawdy, która już nie będzie obiektywna, w kwestii etyki, która będzie się zmieniać, w kwestii wolności, która właściwie będzie tym samym co niewola, co widzimy też dzisiaj, i w kwestii sprawiedliwości, która stanie się tym samym co niesprawiedliwość, bo skoro nie ma obiektywnej prawdy, to jak możemy dojść do tego, co obiektywnie sprawiedliwe? I w konsekwencji w życiu społecznym nie będzie już miejsca na wolność, prawdę i sprawiedliwość. Dlatego e, to te zagadnienia filozoficzne może się wydawać, po co ja o tym mówię. Niektórzy mogą stwierdzić, dlaczego się nie skupię na bieżących wydarzeniach. Zobaczcie, jakie to jest ważne, jak to wpływa na nasz świat. Badacze Teilharda de Chardin, nie tylko ja, stwierdzają, że w jego wizji również duch i materia, konieczność i wolność, prawda i fałsz, dobro i zło, sprawiedliwość i niesprawiedliwość są tym samym. I tutaj wykazuję, głównie e, nawiązuję do książek profesora Marcina Karasa dotyczących Teilharda de Chardin, ale również do innych źródeł, że rzeczywiście to wszystko, co w tej potępionej pierwszej tezie w sylabusie, możemy u Teilharda de Chardin znaleźć. E, za tydzień przejdziemy już do drugiego rozdziału. Może za tydzień na początek jeszcze przeczytam te wnioski z pierwszego rozdziału, żeby Was tak wprowadzić. I słuchajcie, za tydzień zaczynamy rozdział poświęcony modernizmowi. Powiemy też trochę o Bergsonie, o jego filozofii, więc bardzo Was zachęcam do tego, żeby ze mną zostać, żeby posłuchać tego, co mam dla Was za tydzień. Dzisiaj już się żegnam. Komentujcie, piszcie, zachęcam Was do komentowania. Jeśli Was to interesuje, zachęcam Was do zamówienia książki Tomizm Garrigou-Lagrange'a wobec wizji filozoficznej Teilharda de Chardin. W tym cyklu słyszymy się w niedzielę o dziewiętnastej. Zapraszam Was również w czwartek na osiemnastą trzydzieści. Do usłyszenia.